Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na odcinek z serii Ghost of Tsushima, w którym dowiemy się, co zrobił Nattou i sprzedawca sake. Tepnąłem nas najbliżej jak się udało. Niestety na tej, na tej części wyspy mam bardzo dużo rzeczy jeszcze nieodkrytych. Pojedziemy po kolei w takim wypadku. Zacznę od tego pytajnika, który jest tu po drodze. Oj, Kage nie ma problem, żeby zaparkować dobrze na tym pomoście. Ja mam ten problem, żeby nim dobrze ten wycelować w zjazd z pomostu. Tam było, tak.
一番手は誰だ。
O, dobrze. Ajajajajaj. Nie, nie wiedziałem, że mnie aż tyle razy będzie bejtował. Wszystko widzę, wszystko widzę. Idź, kołowrocie. Ty tak truptasz, jakbyś chciał ten. Teraz, teraz nagle we dwóch będą. Jak mi się podobają te ich ślizgi. Ja mam bombę dymną, może by z tego skorzystać. No ale ich jest tylko trzech, kurczę. Trochę mi szkoda. A. Opie. Nie idzie mi. Świetnie. Teraz ty chodź. Tylko tu gdzieś bardziej na plac. No, teraz atakuj. Jeszcze raz.
Ci płonący to są tacy, bym powiedział, mocno problematyczni.
助けに来てくださってありがとうございます。
道中気をつけよ。
お受け取りください。
Daleko jeszcze do tego naszego punktu. No, wsiadaj.
ん？少し疲れたか。
Kryjówka buntownik. Uuu.
ん？
Dobra, czyli jak terytorium Mongołów. Może na razie zostawię. Na razie zostawię, pojedziemy do tego naszego questa głównego. Miałem nadzieję, że tu będzie coś szybkiego w stylu um, w stylu, nie wiem, gorących źródeł, lisiej nory, stojaka bambusowego, że machniemy to na szybko po drodze, ale nie, tutaj wtedy w takim wypadku dali obóz Mongołów. Ale spokojnie wrócimy tutaj. Czy ja widzę chorągiew? Nie.
さ、
Wyjdzie tu gdzieś jakoś.
ふ、ほ、
Może wzdłuż ściany jak podjadę, to, to coś znajdę. No, to tak trzeba było zrobić, a nie, że po prostu rozbijać się o ścianę.
お、
Bęk. Chorągiew Sashimono.
ん？いい子だ、影。
Prefektura Yarikawa. No. Kaga, możesz tak przestać chyba jak tu jest ten? Tego nie widziałem. Znowu chłop-, jakieś chłopaki do walki. Oj, nie, nie, chyba gra nie chce, żebym dzisiaj zrobił tego questa. No masz szczęście, bo ci miałem strzelać w konia. Wszyscy? Serio siadał na trupie swojego pana? Creepy trochę.
逃がしてやる。
ありがとうございます。
さあ、早く逃げよ。
どうかお受け取りください。
Tam znowu jakieś chłopaki bronią mostu. Dobra, ja im odpuszczę tym razem. A nie, tu jest w ogóle duch zemsty Yarikawy. To zdecydowanie chcemy w przeciwnym kierunku na razie się udać. Bęk. Jest i nasz znajomy.
酒井様。
ケンジ、どうした？
いやー、ちょうどいい時にお越しくださいましたね。この先に蒙古の野営があって、食い物やら着物やら薬がたっぷり。何十人何百人分も。しかも兵が出払ってて <laughs> 分取るとしたら今ですよ、今。
何か隠しておるな。
そんな滅相もありませんよ。蒙古はいなくて物資はどっさり。あっしらの分も島のみんなの分も。ん？
この機を逃すのは口惜しい。案内しろ。
さすが分かってくれると思ってました。
Jestem przekonany, dokładnie tak jak Jin, że coś tu się wysypie i to będzie grubo. Ale przynajmniej nie musimy się chować w żadnej beczce ani w wodzie, przynajmniej na razie.
なぜ野営を見つけた？
蒙古兵をつけてみたんです。そしたら奴ら物見を置かず略奪に行くんでさ。
では道で誰を待っておった？
待ってて、いやいやいや、誰も。酒井様にはたまたまお会いしたんですよ。
槍川の町に身を寄せる民は物資が足りず困っておろ
そうそう、助けてあげませんとね。言った通り、どこもかしこも物資だらけ。
う。集められるだけ集めてくれ。
No właśnie to robię, zanim, zanim pogadamy z tym. A nie, kunaję to full. Poszukaj z, zapasów w obozie. Raz, dwa. Tam zaraz podlecę, tylko najpierw... Aha.
ケンジ、殺してやる。
お主は？
ケンジの息の根を止めてやる。よくも見捨てたな。
違う、誤解だ。助けを連れてきた。こちらは酒井様、噂のクロード様だ。
事のあらましを言い開け。
ケンジに騙されたんですよ。
騙してなんかいません。蒙古が物資を買うはずだったのに、銭を払わず代わりにこの夏男を捕虜に取ったんですよ。
蒙古が買うはずだった？
あいつら戻ってくる。早く縄ほどいて。
物資はどこで手に入れた？
菅笠衆から盗んだ。
酒井様、蒙古の気をそらせます？
逃げるつもりか？
そんなそんな、策ですよ、信じ。
当てにはならんな。そやつと逃げろ。
Hmm. Jakby do tego podejść? Może prowokacją? To nie brzmi tak całkiem bezsensownie. Ale może najpierw spróbuję pozbyć się pewnego irytującego kolegi. Tam jest jeszcze jeden taki. Git.
鍵が硬い。ほら、急げ。開いた。熊だ、熊だ。
加減はせんぞ。
Czy oni tam krzyczeli, że atakuje ich niedźwiedź? Co tu się dzieje? Co tu za... Co to za Benny Hill się tu odwala? Weź, chłopie. Jeszcze ten ze mną też się chce tłuc, no. Gościu. No, to jest moja <laughs> ta taktyka parowania. Eee, chodź, chodź, ty, ty mnie zirytowałeś.
ケンジ、夏男、もう出てきてもいいぞ。
お助けを。出られません。
Jakim cudem oni się znaleźli w klatce?
酒井様、お願い出して。檻なら安全だと思っ たら。
Niedźwiedź ich tam zamknął.
開かなくなって。
Co to za cyrk?
あ りがとうございました。
ああ、助かった。
これからどうするのだ。
<laughs> これからあの酒樽を荷車に乗せて。
ケンジ、お怒りだぞ。
酒井様、あっしら物資を困ってる人に届けることしか考えてませんってば。例えば槍川の野営とか。
うん、持てるだけ持っていけ。その野営を訪れ、食料と薬で満たされておるか調べるぞ。
はい、酒井様。
はい、酒井様。
Talizman przewagi.
失敗したじゃないか。
No, ale tak właśnie myślałem, że w momencie jak braliśmy tego questa, że tutaj się coś odwali, tylko nie, nie doceniałem, nie doszacowałem może to lepsze słowo skali tego chaosu, który się tu rozpęta.
おるな。万事うまくいっ たのに。もうすね。
O, żelazo to dobrze. Pamiętam, że żelazo, żelaza potrzebuję na ulepszenie katany. Nie ma, nie macie tu jeszcze trochę żelaza? Tu strzały, zapasy. Git. O, wilga? Co tu jest na górce? A, trup tego łucznika, dobra. Dokąd zaprowadzi mnie wilga? Hmm. No, prowadzi mnie w nie do końca dobrym kierunku, albo nie do końca takim kierunku, który mi się podoba. No. I co, wspinamy się, aha, hakiem, dobra. No i co, jak rozumiem, to ona mnie tu do, do obozu uchodźców przyprowadziła.
あんな囲い抜けられるわけないよ。何か手はあるさ。
No tutaj mamy quest główny, także to następnym razem, dobra. Tu gdzieś jeszcze widziałem... Może inaczej. Czy odblokował mi się tu punkt szybkiej podróży? Tak, to jest najważniejsze. Po drugiej stronie widziałem jeszcze pytajnik. Właśnie chciałem ten pytajnik sprawdzić. O, jest lisek, to już wiemy, co to będzie. No ale to co, jak odblokowałem już wszystkie te sloty, to co teraz dostanę? Czy to nie, czy to nie były wszystkie sloty? A co tam majaczy na horyzoncie? Zaraz po ciebie wrócę, gościu, tylko chciałbym z liskiem dokończyć. Hopsa. No, skocz tu. Oj, Jin, nie sprawiaj problemów, jak cię proszę. Do odblokowania talizman mocy Inari. Okej. No, jest prowokacja.
太刀を抜け。
No. Co ty masz? Włócznie. Już nie masz. Coś tu jest ciekawego na wozie. Skóra, len. Kurczę, teraz żałuję, że nie, nie odblokowaliśmy od razu tego obozu, ale wezmę się tam karnę po prostu i, i to zrobimy. Co to za wesoła ekipa tu idzie?
腕試しと行くぞ。
Dużo ich tam było. O właśnie, miałem nadzieję, że to ty przeszarżujesz. Ten mi tu, widzę, mur tarczy odwala. Nie wiem, oni wieźli ze sobą coś wartego uwagi, czy tak po prostu sobie jeżdżą po okolicy i szukają, szukają guza. Gdzie ten obóz Mongołów? Dobra, jestem na miejscu, a że podjechałem od tej strony, to myślę, że wykorzystam topografię terenu. Mnie nie widział, prawda? Eee, wezmę długi łuk, bo wydaje mi się, że on ma K K K kask.
E, zabij trzech wrogów, wykonując skry- serię skrytobójstw. No okej. Się okaże. Weź tu się wbij, no. Tego na razie zostawię. Przejdę bardziej o tutaj. Tu mnie ktoś zobaczy? Chyba nie. No. Nie żadna prowokacja. Tu jest ten typ, który mnie interesował. Teraz mogę wrócić do naszego ostatniego łucznika na wieży. Tak. Jak to tu wygląda? Nie widzę więcej nikogo na żadnych wieżach. Dobra, to mi się tylko wydawało. To jedziemy. B. O, żelazo w zestawie. Teraz mi się nie pozwoliło przehuśtać? Jakie oszustwo. Teraz trzeba by znaleźć typów do serii. O, tutaj nieźle to wygląda. Kurczę, czy mi chwyci całą trójkę? Próbujemy. Tak jest. Pięknie. A tu jest typ. Nie widziałem go. O, mongolski artefakt. Bardzo fajnie, tak na, na zewnątrz wisiał. A, on tam ćwiczy, dobra. Kogo my tutaj mamy? Czy ja się zdążę do niego podkraść? Cichutko. Tam sobie jeden typ łazi. Boję się, że jak zacznę tutaj e, jakieś te przystawki robić do tego gościa, chociaż dobra, obrócił się.
No, i z głowy. A, jeszcze jeden tu jest. Dobra, ten... Coś tak się wtapiają w tło i nie mogę ich zauważyć. No, chodź gościu. Jeszcze raz, poćwiczymy. Rozumiem, że w ten sposób wyczyściliśmy ten obóz, tak? Skoro dostałem punkty. O, żelazo, dobrze, dobrze. Więcej żelaza. Może coś w namiocie jeszcze. Żelazo. Jak to wygląda? Jest clear, jest clear. Super. W takim wypadku myślę, że na tym sobie zakończymy. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Gorąco zapraszam do kolejnego odcinka. A na razie to tyle, także oby do zobaczenia.